Wyjątkowo wykazuje się niespotykaną anielską cierpliwością, ale spokojnie. E, niespotykaną przynajmniej jak u mnie. E, to ja tak pokrótce może się odniosę do wątków, które już padły i pozwolę sobie niektóre rozszerzyć. Jeśli chodzi o kwestię reparacji, e, w mojej ocenie najprościej, najskuteczniej, najbardziej zgodnie z, z prawem i logiką należałoby po prostu tę sprawę skierować do instytucji międzynarodowych, żeby to zbadały, pod kątem prawnym po prostu. Jeśli robić to jednostronnie, to wiadomo, że za każdym razem będzie, pojawi się oskarżenie o działanie w, w tę czy inną, tę czy inną stronę, w te, na tę czy inną korzyść. W związku z tym należałoby znaleźć instytucję, która by była w stanie bezstronnie to, ten temat rozważyć. W kwestii pomocy dla Ukrainy, tak jak już moja przedmówczyni zauważyła, to ja też reprezentuję Zielonych, więc nie mogę tego nie poruszyć, że tak, no zgadza się, liberałowie i zieloni w rządzie niemieckim jasno naciskają na zwiększanie pomocy dla Ukrainy i też niejednokrotnie chociażby ministra spraw zagranicznych, która wywodzi się właśnie z Zielonych, była współprzewodnicząca, jak się nie mylę, Zielonych niemieckich, wyrażała publicznie zupełnie inne stanowisko niż, niż kanclerz Scholz, co też jednak pokazuje zawiłości, które funkcjonują w tym momencie w niemieckim rządzie i te różnice zdań, o których, o których tak długo rozmawialiście. Więc myślę, że też sporą rolę tu odgrywa, bo też nie da się ukryć, takie prorosyjskie sympatie samego S P D, które, gdzie już mamy co najmniej kilka znanych przykładów współpracy z oligarchami rosyjskimi, z politykami rosyjskimi, właśnie polityków, czy byłych polityków tamtej opcji. No i sam fakt już, jak wcześniej zwróciliście uwagę, właśnie uzależnienia od rosyjskich surowców. Tylko też nie ukrywajmy, że Polska jest jakaś niby święta w, w tym, w tym temacie, bo dalej mimo zapowiedzi wprowadzenia na przykład sankcji na, na ropę ruską, dalej ruska krwawa ropa płynie gazociągami Orlenu i Pernu. dziesięć procent w tym momencie ropy w zasobach Orlenu, jeśli dobrze pamiętam, jest właśnie, właśnie pochodzących z Rosji. Czyli de facto też Polska się przykłada do finansowania wojny w Ukrainie w ten sposób. No nie ukrywajmy tego. Ministrowie jakoś na ostatnim posiedzeniu nie byli w stanie racjonalnie odpowiedzieć, czemu tak się dzieje, mimo że wcześniej deklarowali, że od stycznia tego roku już, już taki import nie będzie miał miejsca. Więc należy na pewno postawić przede wszystkim na dialog, bo w tym momencie ze strony polskich rządzących widzimy mm, dziwaczną naparzankę to przez konferencje prasowe. Tylko właśnie chciałbym zwrócić uwagę, że jednak dialogu nie przeprowadza się tak, że Morawiecki wysyła sobie artykuł do niemieckiej prasy, czy billboardy na niemieckie ulice, czy wychodzi sobie ten czy inny minister na konferencję prasową i wygaduje swoje, swoje banialuki, oczekując konkretnej reakcji po polskiej konferencji prasowej. No sorry, ale tak to nie działa. Więc i chyba z tego, co widzę, to trochę tracę połączenie, więc to chyba delikatny sygnał od systemu, że powinienem się w końcu zamknąć i oddać głos.
No spokojnie.